No cóż, w naszej sytuacji, jaka jest chociażby w tabeli, to musimy się cieszyć z punktu wywiezionego z meczu wyjazdowego. Tym bardziej z tak dobrym zespołem jak Rekord. Udało nam się dzisiaj zdobyć dwie bramki po stałych fragmentach gry i gdzieś no, tliła się nadzieja, że może w końcu dowieziemy to zwycięstwo do końca. Nie ulega wątpliwości, że, że takie umiejętności piłkarskie wielu zawodników Rekordu ma po prostu wyższe i byli w stanie czasami nas dość mocno zdominować. <clears throat> Natomiast po raz kolejny nasi chłopcy zostawili serce na boisku. Dzisiaj to był w ogóle taki mecz, bardzo dużo walki. Nie wiem, czy to boisko też tak przeszkadzało jednym i drugim, bo było bardzo grząskie. Dużo walki, zaangażowania. My się cieszymy generalnie z tego punktu. Mamy lekki niedosyt, ale gdyby nam ktoś przed meczem zaproponował remis na tak trudnym terenie, to byśmy byli zadowoleni, byśmy wzięli pewnie w ciemno. Czekamy na te pierwsze zwycięstwo. Ta liga jest bardzo trudna. Mam nadzieję, że to zwycięstwo przyjdzie w końcu. Jestem tego pewien, ale ci chłopcy potrzebują cały czas przede wszystkim rozwoju, treningu, dużo pracy, bo to młodzi ludzie. Ale tak, jesteśmy zadowoleni z tego remisu i, i będziemy pracować nad tym, żeby kolejny mecz wygrać.
Na pewno no sporo rozczarowanie, bo, bo, bo w żaden sposób nie, dopis, nie dopisywaliśmy sobie, sobie punktu z Jastrzębiem, bo mieliśmy za dużo szacunku do tej dyscypliny, ale, ale jeżeli chcemy być zespołem, który się liczy w tej lidze i, i walczy o, o te baraże, które są, nie wiem, o awans, czy, czy, czy chcemy gdzieś tam uciekać z tej strefy barażowej, jeżeli chodzi o, o, o spadek, no to, no to, no to takie mecze musimy, musimy gdzieś tam wygrywać i, i dzisiaj nie wygraliśmy. Bardzo ambitny zespół Jastrzębia, który strzela dwie bramki po stałych fragmentach gry, o, o ile mm, i te bramki na pewno też ich na pewno napędziły. Mm, wróciliśmy do gry jeden jeden, później, znaczy jeden jeden, dwa jeden po tych stałych fragmentach gry w drugiej połowie, w zasadzie w momencie, w którym powinniśmy strzelić bramkę, nie strzeliliśmy i taka, taka sytuacja po ataku szybkim, gdzie Janek strzela na dwa dwa. I, i mamy remis. Na pewno no, taką najgroźniejszą bronią, jeżeli chodzi o Jastrzębie, to to jest, jest to właśnie ta, ta ambicja i to, że oni tak naprawdę nie mają nic, nic do stracenia. E, my zagraliśmy średni mecz po tym bardzo dobrej gonitwie w ostatnim, w ostatnim meczu z Olimpią Grudziądz, gdzie mm, zremisowaliśmy dwa dwa. Jak różne smaki ma e, remis, choćby właśnie dwa dwa, bo, bo z Grudziądzem dwa dwa, a tutaj z Jastrzębiem też dwa dwa, ale na pewno nie jesteśmy usatysfakcjonowani.
Mm, ale to też nie było tak, że, że my po prostu na te trzy punkty zasłużyliśmy, bo, bo my się Jastrzębie, Jastrzębie też mocno na to, na to pracowało. Mm, boisko na pewno też nie pomagało później w ataku pozycyjnym mm, budować, kreować jakieś sytuacje, ale uważam, że też byliśmy za mało pazerni, jeżeli chodzi o atak w, w polu karnym, za mało braliśmy na siebie i trochę mam pretensje do zespołu, że, że nie robiliśmy tego, co mieliśmy, co mieliśmy w planie, tylko trochę graliśmy za bardzo bezpośrednio, za bardzo, za mało bujaliśmy przeciwnika od skrzydła do skrzydła, nie potrafiliśmy ich rozerwać i, i, i dośrodkować, szczególnie na dalszy słupek, bo uważaliśmy, że tam będą przestrzenie do tego. No cóż, no, no, no jest remis, to nie jest matematyka, że, że możemy sobie pewne rzeczy gdzieś tam mm, dopisać, tylko to jest po prostu sport, dlatego tak wiele ludzi gdzieś tam to ogląda. Mm, jedziemy dalej, gdzie jesteśmy smutni, mamy czas na pewne przemyślenia. Mm, no i tak tyle, mamy trochę, trochę teraz więcej wolnego, na pewno chłopakom też się, też się to przyda. Mm, no i w zasadzie tyle komentarza z mojej strony.